От таку машинку веземо. Прикольно? Дякую нашим польським друзям і українцям в Польщі.
Wszystko zaczęło się w sobotę w godzinach południowych. Odebrałem telefon od Jarka Jędrkowiaka z Gostyń dwadzieścia cztery, który zadzwonił z pomysłem, w związku z tym, że, że toczy się wojna, wsparcia Ukrainy poprzez ufundowanie i wysłanie tam karetki, ambulansu medycznego, bo już były wtedy sygnały dość wyraźne, że te ambulanse i karetki były ścigane i niszczone przez agresora rosyjskiego i na pewno już tego sprzętu zaczynało brakować.
Сука, вот ваши, блядь, братские. Везли раненого, подбили, сука.
W odpowiedzi na to oczywiście była moja pełna akceptacja tego i od kolejnych dni były już telefony do tych, którzy mogli nas wesprzeć przede wszystkim finansowo tę akcję, czyli dzwonienie po znajomych firmach gostyńskich po to, żeby kwotę potrzebną na zakup karetki zebrać i to się bardzo szybko udało. Po pojedynczych telefonach do tych firm, do których się zwracaliśmy, momentalnie były decyzje, tak, robimy wpłaty. Nawet nie zawsze czekano na oficjalne wysłanie pisma przez Stowarzyszenie Dziecko, które podawało numer konta, tylko telefonicznie uzyskano ten numer i pojawiły się wpłaty.
Вот здесь, ровно, прям ровно на машину, чтобы ничего больше видно не было. Готов? Снимай.
Да, готово. Снимаю.
Галя. А, дарунок від а, польських а, меценатів
Вау! Спасибо!
для наших бійців. Я передаю вам а, обнімочки.
Это, это, это еще не все. Открывайте сбоку, сбоку, сбоку открывайте.
Підходь, підходь, відкривай, що там буде всередині.
Ого!
Там сзади еще есть, сзади
Дякую, дуже, дуже дякую.
Пішли назад, пішли назад.
еще есть.
Отак, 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 щоб нічого видно не було більше.
Да-да-да, да-да-да-да.
Вау! Дуже, дуже дякую.
Там вообще дискотека.
Дякую.
Гарно все підсвічується. Ну що?
Jako pierwsza zareagowała firma MACII, to jest stacja demontażu pojazdów Macieja Nowaka ze Śmiłowa. Bardzo szybko odpowiedziała firma Kaczmarek Malewo. Dołączyły się Powiatowy Bank Spółdzielczy w Gostyniu, Mondi Simet w Grabonogu, EMILGRANA Poland spółka z Siedlca, Ardagh Glass, nasza huta w Gostyniu, Stadnina Koni w Pępowie, Spółdzielnia Mleczarska w Gostyniu. Te wpłaty spowodowały, że karetka bardzo szybko została kupiona. Po sprowadzeniu do Gostynia momentalnie przejęła firma e, serwis samochodowy B and B Peugeot w Gostyniu i zaczął e, Pełen serwis tej karetki, łącznie z sprawdzeniem wszystkiego, co jest potrzebne w czasie jazdy na bieżąco, ale też i z wymianą tych rzeczy, które tego wymagały, czyli akumulator został zmieniony, opony, klocki hamulcowe, rzeczy w zawieszeniu, oleje, płyny, po to, żeby ta karetka, kiedy trafi już za granicę na Ukrainę, mogła od razu być używana.
Прекрасна автівка, повністю укомплектована. Ще раз, наші польські друзі, наші українські друзі в Польщі, щиро вам дякуємо. Слава Україні!
Potężne pieniądze udało nam się uzbierać, bo w sumie zebraliśmy sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset złotych. Do dzisiaj wydaliśmy sześćdziesiąt cztery tysiące, bo zakup karetki, zakup sprzętu, zakup paliwa, to wszystko jest udokumentowane, ale też okazało się, że to są rzeczy jak najbardziej potrzebne.
Яка гарна машина. <laughs>
Давай покажу, что внутри.
Показуй, що всередині.
Есть там вот.
Йопарасоте.
Ларчик открывай! Не открывается. Это уже когда будем разгружать. Пошли.
Юху! Капець, заряжено.
Смотри.
Akcja toczyła się też w ten sposób, że równolegle rozpoczęła się zbiórka na zakup wyposażenia sprzętu i dodatkowo na zakup wszystkich rzeczy medycznych i okołomedycznych, które będą przydatne szpitalowi w Kijowie, bo już wtedy też było wiadomo, kto będzie odbiorcą. Stało się tak dzięki takiej niepozornej osobie, bo mamy tutaj u siebie od ośmiu lat na terenie powiatu gostyńskiego Wasyla Nowodworskiego, który tutaj u nas mieszka, rozpoczął działalność swoją własną gospodarczą, pracuje dla nas, okazało się, że jest świetnym fachowcem, ale tutaj w tej akcji bardzo mocno pomogły jego kontakty, jego wiedza właśnie z Kijowem, ze szpitalem i z innymi środowiskami. Dzięki temu wiedzieliśmy, co najbardziej jest potrzebne akurat w tym momencie w tym szpitalu w Kijowie. Nieocenioną pomocą fachową wsparł nas e, Michał Zaręba z Nakonmed, e, bo ta jego wiedza jako ratownika medycznego rzeczywiście e, okazała się bardzo, bardzo praktyczna i bardzo, bardzo pomocna. W tym zbieraniu darów medycznych, które potem w kartonach trafiły na Ukrainę, e, pomagali ludzie prywatni, bo przynosili te rzeczy do P C P R u. Pomagały e, różne środowiska. Parafia w Strzelcach zebrała trochę darów medycznych. E, ratownicy medyczni z różnych firm się zgłaszali i, i jakieś swoje e, rzeczy, które gdzieś mieli w rezerwie, przekazywali. Pojawiła się Fundacja Pomoc z Polski, która gdzieś, gdy szukaliśmy kontaktów do hurtowni medycznych, żeby jak najtaniej i, i, i w ogóle pozyskać ten sprzęt, którego brakuje u nas na rynku z racji wojny, no to gdzieś dzięki niej też tego sprzętu więcej pozyskaliśmy.
Ми їх доукомплектували ще.
Значить, в аптечці знаходиться е, гідрогель, да, при опіках, обробка опікових ран.
Це опіки чи? Ага. Гідрогель для опіків.
Так.
Від опіків.
То звичайні бинти.
Так.
Звичайні бинти. Бандаж.
Бандаж.
Всі, ну, всі знають.
Перев'язувати рани.
Да. Все сказано.
Так.
Да? Так, турнікет.
Турнікет.
Bo tych momentów takich trudnych pojawiało się kilka, ale też pamiętam ten moment, kiedy już było wiadomo, że wszystko jest gotowe, że możemy jechać.
Кровозупинювальний.
E, udało nam się wszystkie takie formalności pokonać. Tutaj duże podziękowania dla e, Małgosi Amborskiej, która w pełni była gotowa rozpocząć takie działania związane z odprawą celną tego auta, ale bardzo szybko pomogła nam też zarejestrować cały transport jako transport humanitarny, co pozwoliło nam maksymalnie, mniej więcej około sześć siedem dni skrócić procedurę mm, pozwalającą na wyjazd do Ukrainy. Ale też kolejny moment taki dość dramatyczny, byliśmy gotowi i nagle się okazało, że ten, ten pojazd, który miał wieźć karetkę, okazało się, że nie jest, nie ma takiej nośności. Karetka jednak ważyła trzy tony, a jeszcze wypełniona po brzegi darami, tymi okołomedycznymi, no to, to waga jej znacząco wzrosła i pojawił się problem, gdzie znaleźć taki pojazd. I tutaj odezwała się firma mm, Mototech w Piaskach, e, która takie auto podstawiła z lawetą. E, no i, i zupełnie jako wolontariusz pojawił się kierowca z tej firmy, e, Witold Giera, który pojechał z nami, zawiózł za granicę, przewiózł i, i wrócił e, z tym pojazdem.
Dziękuję bardzo.
Tyle rzeczy się wydarzyło, że nie sposób o nich wszystkich tutaj powiedzieć, ale to jest tak, że karetka trafiła, karetka tam jest, widzieliśmy podziękowania. To były łzy w oczach, o, o łzach w oczach opowiadał sam Witek, który przekazywał kierowcom ukraińskim karetkę. To już wtedy mówił, że oni, oni jak ją zobaczyli, w jakim jest stanie i co to jest za egzemplarz wyjątkowy, no byli bardzo wzruszeni. <laughs> On mówi, że to wzruszenie też mu się udzieliło. Ale też sami, sam szpital i, i odbierający też rzeczywiście podkreślał, że to jest wyjątkowa rzecz.
Мирослав Собковяк, Ярослав Єдерковяк, ну і, звичайно, Василь Новодворський, а також гостинські фірми, які долучилися до збору допомоги грошима та й медичними речами. Ми вам щиро дякуємо. Бійці отримали нову швидку допомогу.
Сподіваюся, якомога менше буде в ній їздити, але ми захищені, завдячуючи вам. Дякую вам дуже.
Дуже вам дякуємо, щиро дякуємо. Польські друзі наші, е, польська діаспора українська, дуже вам дякую за допомогу. Слава Україні!
Слава Україні! Польща, Україна, ми разом!
To, jak reagujemy dzisiaj na wojnę, wydawałoby się zupełnie obcego nam narodu, co, co prawda sąsiada, ale też sąsiada, z którym mamy bardzo bolesne karty w historii, to mimo to zachowujemy się jako Polacy w tym momencie wspaniale, pokazujemy, że to, co było, mogło nas boleć, ale dzisiaj najważniejsze jest to, że łączy nas to, żeby przeciwstawić się przemocy, przeciwstawić się komuś, kto próbuje zniszczyć nas, współczesny świat budowany przez tyle wieków. Próbuje niszczyć zasady demokratyczne, próbuje narzucać swoje e, jakieś pryncypialne i wyłącznie korzystne dla niego zasady. To się dzieje i na to odpowiada, e, odpowiedziała własną piersią Ukraina, ale pomagamy jej jako Polacy, pomaga jej e, Europa i, i cieszę się, że jesteśmy, jakoś w tym uczestniczymy i, i chociaż w ten sposób minimalny możemy się do tego przyłożyć. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób pomogli akcji Ambulans Wolności, ale też wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób starają się pomagać tym, którzy do nas trafiają. Opowieści Ukraińców, z którymi się stykamy, mówią o tym, że są zaskoczeni, że się bali przyjechać do Polski, pamiętają te, te bolesne fragmenty naszej historii, ale gdy tutaj trafili i zobaczyli, jak są przyjmowani, jak są traktowani, że oddajemy im własne domy, że pokazujemy, że są szczególnie dla nas ważni, powiedzieli, że czegoś takiego się nie, nie, nie spodziewali. I to jest, mówią to zawsze ze wzruszeniem, ze łzami w oczach, ale za to wszystko podziękowania się należą przede wszystkim Państwu, bo jesteście niesamowici.